Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Dustfinger, witam was w kolejnym odcinku z gry Enter the Gungeon. Słyszymy się zaraz po poprzednim odcinku. Nagrywam jeden po drugim. Zobaczmy, czy uda mi się... Okej! To jest potężny pistolet. Ała! Okej, silnik podpala. Tylko szkoda, że on jest bronią krótkodystansową. Kurde, to jest loch Giver. Givera na krótki dystans. No trochę mi tu to nie halo. Dobra, pozby... Uuu, nie! O nie, familiar! No. A jak się zatrzymam, to nie ma przewidywania, co? Wejże zgin. O nie! Jakim prawem on tym we mnie rzucił? Co to miało być? Witam, już się znaleźliśmy, miło widzieć. Flare gun. Raczej nie będzie zbyt dobry. Klucz. Mamy na niego równo. Podziękuję na razie. Ale ten Alien Engine bym z chęcią sprzedał. Jak to mu dropnąć? Zmarnowałem blanka. Jak mu to dropnąć? Halo, jak się dropie broń? Yeah, I bring something, but I... Jak tu się upuszcza rzeczy? Czekajcie. Options. Controls. Uh... Co jest? Jak się rzuca broń? Kontroler. A nie. A to jest dla kontrolera, to ja tego nie chcę. Eee... Ja nie wiem, jak się upuszcza broń. <laughs> Czekajcie. Enter the Gungeon. E, dr... Drop gun. F. Dziękuję. Ale kasy żeśmy za niego dostali. O. Ach, to mi się gra pogłosiła.
Oho, tam za ścianą są te rolujące się stafy. A, <laughs> zabrakło nie nam jednego. Ale kurde, że ja zmarnowałem blanka. Hehehe. Nani? O, Jamomancer? O! No, fajnie. Nie, to jest ten speed-upujący typek. <laughs> That was easy. Okej, podpalenie go zabiło. Czemu on wybucha po podpaleniu? Granat! Okej. Nie wiem, jak ja tego uniknąłem, ale uniknąłem. Kurde, był za daleko od beczki. E? W sumie mogłem teraz połączyć zamrożenie z podpaleniem. Chociaż wolałbym to na bossa zostawić. O nie! Ała, ten znowu się wpakował. Na, now what? Ała, no jak? Ja jej nie lubię. Chodź tu. Pięciu dziękuję. Co? Pająk! Tylko nie to! Tylko nie Warping Spider! <laughs> Gdzie on jest? Poproszę. Aha. Po prostu pociski, które podpalają. Co to jest? Ja od razu tę skrzyneczkę poproszę. Kluczyk. Ta skrzynka wygląda interesująco. Mmm. Mmm, minigun! <laughs> Team Fortress, nadchodzę!
Pięknie! Minigun! Now that's more like it! Ała! Ech, za późno! Jak ja tej kostki nie cierpię! Co znowu? Ja przepraszam, jakim cudem duch się... Pa... No walta się, no spadać! To mnie... Podpalenie mnie zabiło. A miałem minigana! Miałem minigana, no. Kurde, ja dzisiaj jestem jakiś taki careless. Nie, wiecie co? Zabijcie mnie. Zabijcie mnie, ja chcę postać zmienić. Chcę zmienić postać, zabijcie mnie. Kill me. Dziękuję. Tak, tym razem zrobiłem to celowo. Do wyłomu wracamy. Bierzemy naszego Marinesa z powrotem. Co z tego, że będziemy w sklepach kupować za maksymalną cenę? Nie obchodzi mnie to. Schodzimy. Ja potrzebuję tej jego precyzji. Jednak precyzyjność jego pistoletu jest... Dla na... Tu jest jeszcze jeden buklet, nie zauważyłem go. <laughs> Schował się w książkach. Kurde, znowu mi się gra pogłosiła. Dobra. Precyzja broni e, Marinesa jest dla mnie teraz kluczowa. O! Dobra, wstrzymamy się jeszcze z otwieraniem. Dwa dynamity? Okej. To było szybkie. A, za późno przeładowałem. Gdybym teraz dostał na twarz przeciwnika, to byłby spory problem. Tu się jeszcze zaraz pojawi. Where are ya? Witam pana z Uzi. Kurde. Ja i moja <laughs> precyzja jeszcze. Tu jest jeszcze jedno Uzi. Coś się jeszcze pojawi? Oczywiście, że tak. Duszek? Dobra, sam pojedynczy duszek nie jest nam straszny. Gorszy by był duszek z jakimiś jeszcze innymi przeciwnikami, którzy zaspamiają pokój. Shotguny, rycerze i tak dalej.
Ja wiem, że ta gra ma być wyzwaniem, no ale nie przeginajmy. Czasem to to wyzwanie jest jak dla mnie zbyt duże. Chociaż mimo wszystko gra jest super. Pierdut. Jak to go tylko... Co? A, tarcza. Tarcza nas... Kolejna taka sama skrzynka. Dobra, tu... Co to jest? Gungeon Pepper. Papryczka z Gungeonu. Tilde... Poważnie? Ja zadaję obrażenia teraz najbliższym wrogom? Tu jest jeszcze pokój po prawej. To znaczy, że jak się... LOL! Ja... Ja działam teraz praktycznie... <laughs> No ja nie mogę. Orzesz ty! No przecież się przekulałem! <laughs> To jest mocne! Jeżeli jakiś boss będzie teraz do nas podchodził i zadawał... Starał się zadać nam damage. Ja nie mogę! Double damage! O, sklepikarz. Co pan masz? <gasps> Pistolet z familiarsami. I want it? I get it. Się pospieszyłem. Musimy jeszcze trochę uzbierać. Ale pistolet z familiarsami to ja poproszę. <laughs> O! Kluczyk. Dziękuję. No! Na milimetry to było! Teraz będę potrzebował serduszka. Czemu on kasy nie dropnął? I don't need it. Junk. Sir Junkan się pojawi? Nie. Szkoda. Gdzie była jeszcze jedna skrzynka? Tutaj się weźmy, tepnijmy, otwórzmy ją. Rewolwer. Trangan. Okej. Acceptable. O, witam. Yo. Co to jest? Remote bullets. Bullet, <laughs> po prostu. Double vision. Nie, wiesz co, gościu, ja chcę pistolet z, familiar z familiarsami. A do tego potrzeba mi jeszcze kas. A nie. Nie, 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 nie. Nie.
Musimy spenetrować cały Gungeon. Oberwał! <laughs> I co teraz? sześćdziesiąt jeden. A ile ja na to potrzebuję? sześćdziesiąt pięć pewnie. Jak znam swoje zakichane szczęście. sześćdziesiąt pięć? sześćdziesiąt pięć! Niech cię szlak. Dobra, ale mamy jakiś dodatkowy rewolwer. Zobaczmy, co on w ogóle robi. Czy ma jakieś dodatkowe... Tranquilizer rounds. Okej. Usypiające pociski. Gatlinguj. Wow! Naparza zaje fajnie szybko. A, stołem się zablokowałem. A! I oberwałem oczywiście rakietę. Ja... Ja... No co tak blisko? Gdzie to jest? Tam jest do spuszczenia tego żyrandola. Ku! Cały czas taba waliłem zamiast... E! Eee! No nie! Zrzucił żyrandol! Ale zaje fajnie szybko naparza ten pistolet. Nie w tę stronę! Co, ja miałem tylko pół serduszka? No nie wierzę. Ech. Jak nam R N G sprzyjało, to ja oczywiście musiałem wszystko zmarnować, się dać zabić w Gungeonie. A jak nam teraz... A, co to był? Nie zauważyłem tego nietoperzowego pocisku, ale bym się władował. Masz żyrandole. Jak to tylko go odepchnęło? A mogłem mieć pistolet z familiarsami. Oczywiście... O nie. Mogę mieć w tym ranie tyle rzeczy. Mogliśmy dać radę przejść przez trzeci poziom. Ale przez moją pierdołowatość się nam nie udało. Plus jeszcze pomyliłem Q z tabem. Już po prostu genialnie. Chyba sobie powinienem ustawić w obydwu grach Enter the Gungeon i w Cult of the Lamb e, podobne sterowanie, jeżeli chodzi o te, o dodge rolle, żeby się nie mylić tak często.
Wow! A co ten buklet? Dobra, weźmy, anulujmy najpierw zielonego. Ohio? Chainmail? Your body is a weapon. What? To jest pewnie jednorazówka. Greatly increased dodge roll damage. Czyli zadajemy większe obrażenia dodge rollując się w przeciwników. Super! Tylko żeby oni nam jeszcze nie zadawali przy okazji dzięki temu obrażeń. To było już w ogóle super. Okej, jego się trzeba jak najszybciej pozbyć. Dobra. Tego wykasowaliśmy, teraz pora na tego. Okej, sam se skasował cały atak. Dwa całe magazynki w niego władowałem. Dwa całe magazynki. On jest potężny. Gdyby to była grywalna postać w jakiejś strzelance, to, był, a, to, to by był tank. Okej. Nie wiem, czemu się ukryli wszyscy za beczkami. Już niewiele im to dało. Pewnie jest skrzynczołka. Tak. Poszukajmy sklepikarza w takim razie. Czy myśmy już go znaleźli? Nie, nie znaleźliśmy gościa. O nie! Okej, dobrze, że ten starszy ma tyle samo życia, co reszta jego słabiuteńkich pobratymców. Jest o tyle przekichany, że on przewiduje, jak się poruszymy. Tędy będzie szybciej i tu pewnie gdzieś będzie sklepikarz. Bum! Co, tylko jednego? Jest sklepikarz i pewnie od niego będzie jeszcze przejście do tego tajemniczego pokoju. Oczywiście. Masz kluczyka i masz serce. I'll be back. Co, czym ty jesteś? Co to było? Nie, nie mogę tego ominąć. R N G, dziękuję bardzo. Open. Pudło idioty.
LOL! Jestem chyba teraz niewykrywalny, prawda? Czy ja mu coś mogę świsnąć? Powiedzcie mi, że ja coś mogę mu świsnąć. Mogę! <laughs> Ukradłem mu mapę! Ukradłem mu mapę! Problem jest tylko taki, że nie mamy żadnej nowej broni. Tu jest skrzynka! Zmarnowałem klucz! Nie! Junk. No nie. Bez żartów. Muszę się tłuc z bossem za pomocą default guna. O nie. Czemu ci bossowie zawsze spawnują się dwa razy tak samo? Zauważyłem. Dobra, tu się skup na unikaniu. Teraz walimy. O kurde. Okej. Spadaj z tym. O kurde, mo... No co? Ała! A weźcie się zacznij palić, co? No jasne. Jak ja go nienawidzę, jak ja nie lubię się z nim tłuc za pomocą defaultowego pistoletu. Co? Ile on tego wystrzelił? Chyba trafiłem jego przydupala. O nie, serio? Dodge roll nie działa, jak się nie ruszam? Nielogiczne. Ała. Dobra, dodżujemy. Co? Użyłem dodge rolla. Przepraszam bardzo, użyłem dodge rolla. Wejrzesz, zgiń. Możesz? Już ci niewiele życia zostało. Jest. Rany, walka z nim za pomocą default guna jest okropna. Mogę ja ten tron rozwalić? Nie mogę. Co, co ty? Pitchfork! Boom, tron. Jest pytanie, jak się dostać do tej skrzynki? Tędy jakoś? Może? Jest! O kurde, gdyby gościu miał jeszcze jeden kluczyk. A nie ma. No pewnie, że jeszcze żyje. Kurde, no nie zostaje nam nic innego, jak tę skrzynkę rozwalić. I kończyć odcinek, niestety.
Tylko spróbuj wybuchnąć. No kurde, zmarnowaliśmy tak dobrą skrzynkę. No ale dobra. Już powiedziałem, kończymy odcinek, bo to nie ma sensu. osiem minut zostało. Więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Gratuluję każdemu, który dotrwał do samego końca i mam nadzieję, że słyszę się z wami niedługo. Więc do następnego. No i cześć!